Sześć miast ucieczki. Czym one właściwie są i dlaczego, dlaczego je wybrałam? Myślę, że sześć miast ucieczki to jest hasło, które jest dosyć znane prawdopodobnie Państwu, dlatego że jest to, są to biblijne miasta ucieczki ustanowione przez Mojżesza w momencie, kiedy Izraelici wracali, wychodzili z ziemi egipskiej i przekraczali granice Kanaanu. Wówczas zostały ustanowione miasta, w których można było się skryć w momencie, kiedy ktoś był, ktoś stał się przypadkowym zabójcą i mógł się skryć w tych miastach przed wendetą. Bo jak wiadomo, w tamtych czasach krew trzeba było pomścić. Ona wołała z ziemi, więc trzeba było, aby mściciel krwi pomścił śmierć ofiary. Stąd te miasta ucieczki, które zostały ustanowione, były swoistym, właściwie były i wolnością, i, i więzieniem, dlatego że z nich nie można było wychodzić. One w swej strukturze pozwalały żyć, natomiast nie wolno było z nich wychodzić, więc i wolność, jak to zwykle w życiu, i wolność, i, i zniewolenie. Może wspomnę, że wówczas te miasta ucieczki dotyczyły mojej prywatnej, mojego prywatnego małego świata. To były moje miasta ucieczki, gdzie uciekałam w chwilach trudnych kryzysu. Każdy z nas ma różne sytuacje w życiu. To były miasta na Haiti, to były miasta na Madagaskarze i właściwie ich plany postanowiłam przenieść w, w przestrzeń rzeźbiarską, w formę i jakoś zakomponować, to wszystko mi grało. Tymczasem okazało się, że życie przyniosło no właśnie to, co przyniosło, to, w czym nadal żyjemy. To niepewność, yy, też upadek wielu punktów odniesienia. Musimy się w tym znaleźć, połapać. Wielu ludzi mówi, że są zagubieni, że nie mogą właściwie, nie wiedzą jak żyć, że trzeba wszystko od nowa budować. Jedni są na to gotowi, inni nie.
I wtedy pomyślałam sobie, że właściwie ten cały chaos, to co się dzieje, dobrze symbolizowałoby to, co się znalazło w Galerii na Ziemi, to znaczy kompozycja, która nawiązuje z jednej strony do jakiegoś takiego, do miasta chaotycznego, do jakichś takich, nie wiem, specyficznych ulic, przejść, ale również wiele osób mówiło mi, że to się trochę kojarzy z układem krwionośnym. Niemniej jednak, jakkolwiek byśmy kojarzyli tę strukturę, ona na pewno jest chaotyczna, rozbiegana. Również czerwień, której użyłam, jest tu symboliczna, jest mi, była mi potrzebna do wyrażenia tego, o czym myślałam. Od tej kompozycji środkowej, centralnej, odprowadziłam drogi ucieczki. One są proste, ale one dochodzą do ściany, więc właściwie możliwość ym, pójścia dalej jest trudna. Wiemy, kiedy to jest, kiedy napotykamy na ścianę. Yy, mówimy o tym czasami. Yy, także yy, myślałam potem o tym, co się wydarzy i jakie to mogłyby być miasta ucieczki, co to miałoby być właściwie, bo w tej zmianie, w tym, co się dzieje obecnie, właściwie nic nie spełnia takich kryteriów. O tym się dużo mówi i, i chyba się to też odczuwa, nawet najwięksi optymiści. I wówczas pomyślałam sobie, że nic realnego chyba nie spełnia tego, tego zadania. I sięgnęłam po, dosyć długo szukałam, więc właściwie muszę powiedzieć, że ten projekt był niezwykle trudny, dlatego że wymagał takiego reagowania na bieżąco. W związku z tym nie było tu, nic nie było konstans. Cały czas wszystko płynęło, we mnie też i to było bardzo, to był bardzo trudny proces, który właściwie też momentami porzucałam i myślałam sobie, że być może zrobię zupełnie co innego, coś prostszego, zostawię ten temat na razie. Ale jednak właściwie chyba nie jest dobrze rezygnować i poddawać się. Nie należę do takich osób, które się <laughs> poddają, a na pewno nie tak łatwo. I postanowiłam właśnie jednak drążyć temat i znalazłam to, co wydało mi się dobrą odpowiedzią na ten czas, dla mnie przynajmniej. Nie mogę, nie mogę tu decydować o tym, jak to zostanie odebrane, ale mówię o swoim osobistym odczuciu i były to miasta idealne. I wtedy to właściwie na ten moment mnie zadowoliło, ponieważ miasta idealne, sięgnęłam po plany renesansowych miast idealnych. Są to miasta utopijne. One w tylko niewielu przypadkach zaistniały. Możemy mówić na przykład o mieście w Polsce, takim na planie miasta idealnego zbudowany jest na przykład Zamość, ale to już można znaleźć sobie, bo to są fakty historyczne.
La Città Ideale, utopijne miasta idealne, ich plany czerpały z nauki platońskiej odwołującej się do geometryzowania świata w celu oddania jego idealnej struktury, a również miasta oparte na kole. Według tradycji pitagorejskiej z kolei koło jako figura idealna stanowiło też wyobrażenie kosmosu. W związku z tym możemy mówić o, o takim poszukiwaniu i formy idealnej, ale również o tym, że chyba ludzie mm, zawsze dążyli do, do tego, żeby poszukiwać lepszego. I to na pewno nas też, to jest takim rozruchem w naszym życiu, że szukamy lepszego, idealnego, czegoś, co sprawi, że będziemy lepiej żyli. Jest też ciekawe to, że miasta azylu jako takie powróciły w, we współczesnej myśli. W momencie, kiedy mm, rozgrywają się różne sytuacje polityczne, różne sytuacje społeczne, wracają pomysły, aby zbudować takie miasto idealne, czy aby niektóre miasta stały się takimi azylami dla współczesnych nomadów. Wydaje mi się, że tak ostatecznie uznałam, że właśnie warunki miast azylów pełnią jedynie utopijne miasta idealne i to są miejsca ucieczki przed całym szaleństwem świata, zewnętrzne przestrzenie negocjacji, bo dotychczasowe przestały się sprawdzać. Takie chwilowe ojczyzny nomadów świata, miasta wyzerowane, w których można zaczynać od nowa. Zapraszam serdecznie Państwa na stronę Galerii Sztuki Warzywniak. Jednocześnie bardzo serdecznie dziękuję organizatorom i dziękuję za to, że mogłam tu znaleźć moje miejsce ucieczki. Mogłam zobaczyć swoją pracę w tak czystej przestrzeni, bo muszę powiedzieć, że wszystko mi tutaj tak zagrało, jak powinno było, więc jestem bardzo wdzięczna i dziękuję. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.